U nas we wsi o zimie niewielu pamięta, po grudniowych śnieżycach nawet śladu nie ma. Ozimina okrzepła, znowu idą święta, nowe święta i nowe świąteczne złudzenia. A prognozy na jutro, BZ dużo słońca, prędzej zmarzną murzyni niż wójt naszej wioski, lecz w Afryce jak dotąd jest raczej gorąco, a nas gnębią niewielkie codzienne przymrozki.
No ale cóż, wiosna nie musi być wcale tak ciepło.
Owszem, ciepło, lecz wcale bynajmniej nie tak.
Nie, nie, nie tak, zieleni się sosna.
Cóż, wiosna, zieleni się drzewko,
Aha, wrona kracze, wiadomo.
wronie wolno, wiosenny to ptak.
Aha.
U nas we wsi już wiosna, inaczej się patrzy. Z ciepłych krajów powrócił wójt z całą rodziną. Idą święta, kapusty dla wszystkich wystarczy. Nie ma to jak kapusta z prawdziwą słoniną. W gminie wyszła ustawa, że będzie urodzaj, plony wzrosną przeciętnie o 206 główek, a bielinka z ambony potępił dobrodziej, od dziś będzie żarł słomę, a u nas przednówek, no nie?
No ale cóż, wiosna nie musi być wcale tak syto.
Owszem, syto, lecz wcale bynajmniej nie tak.
Nie, nie, nie tak, wylała znów prosta.
A jak zwykle za ciasne koryto
Aha, miód i mleko, a to dobry znak, a to dobry znak, a to dobry znak, a to dobry znak.
zalały znów pola, a to dobry znak, to wyjątkowo dobry znak. Jezus Maria, ludzie, jaki to dobry znak! Jak ten miód i mleko nasze urodzajne pola zaleją, zaleją.
Jaki dobry znak.